Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Dusia. Sorry, że jeszcze jestem taka nieogarnięta, ale w sumie dopiero przy was będę się ogarniać. Wysuszyłam sobie włosy na gładko i będę je zaplatać w mój wałek. Ja, jest, ja jestem wielkim fanem tego wałka. To jest, to po prostu uratowało moje życie i moje włosy oraz włosy jakiejś kobiety, które mam doczepione. Dzisiaj coś jest nie tak z nimi, bo bardzo się puszczą. To pewnie dlatego, że ja nie używam odżywki wtedy, kiedy zaplatam włosy na wałek. Bo jak użyję odżywki, to one są po prostu zbyt gładkie i ta fala mi się nie trzyma. Ogólnie ja Wam mówiłam, że mało już używam odżywek do włosów, no chyba że chcę, żeby one były takie super, super gładkie. To wtedy tak. Zaraz Wam pokażę, co ja robię, żeby te włosy mi się wygodnie trzymały i co robię, że nawet wygodniej mi się śpi w tym wałku. Bo część osób przypina te włosy sobie tutaj klamrą albo zawija grzywkę na wałek i przekłada ten wałek satynowy. Mm-mm. Ja robię tak, że jak już mam te włosy zebrane, to jeszcze je sobie skręcam, biorę do tyłu, biorę gumkę i tą gumką jeszcze spinam. Tak to wygląda. Obiecuję Wam, wtedy jest super, naprawdę super wygodnie. Siedzę w ogóle tutaj w koszulce, dlatego że zaraz jeszcze będę nakładała samoopalacz, bo dostałam do testu samoopalacz, który ma świetny odcień. Bardzo, bardzo chłodny. Jeszcze nigdy chyba nie spotkałam się z tak chłodnym i naturalnym efektem przy samoopalaczu. A ja byłam ostatnio na analizie kolorystycznej i wyszło tam, że moja skóra jest chłodna. To ma sens, dlatego że ja jak stosowałam takie samoopalacze, które dawały ciepły odcień skóry, to wyglądałam pomarańczowo. Jakby ktoś mnie oblał po prostu pomarańczową farbą. A teraz idę Wam pokazać, co jadłam na śniadanko. Niestety nie pokażę Wam jak jem, bo już zjadłam. Sorry, głodna byłam. Poczekajcie, pochwalę Wam się jeszcze. Zobaczcie, jaka już jest mała kubka do prania. Ta kubka do prania była dużo, dużo większa, a już jest tylko trochę rzeczy. Ja nienawidzę, jak jest dużo rzeczy do prania. W ogóle to leży tutaj i nie wiem czemu, bo mamy ładny kosz na pranie, ale nikt z niego nie skorzysta. Oczywiście, że nie. Po prostu rzucamy na podłogę. Wiadomo. Muszę Wam polecić tę pastę. To jest pasta z drogerii D M. Ona też kiedyś była w Rossmannie, bardzo podobna, ale ją niestety wycofali. Natomiast to jest takie dobre. Jeżeli jedliście kiedyś taki pasztecik z kurczątkami, ten żółty chyba, to to smakuje właśnie bardzo podobnie, tylko nie ma kurczaczków, a grzyby. Ja ogólnie jem mięso, ale jeżeli chodzi o takie rzeczy mocno zmielone, typu pasztet, to mam trochę taką paranoję, że jak jem, to tak sobie myślę, że kurczę, co ja jem. Nie mam tak z parówkami, nie? Bardziej chodzi o pasztety. A ja jeszcze Wam pokażę, jaką abominację kupiłam. Czekoladę turecką. To jest ta czekolada z włosami, tymi anielskimi włosami. Turkish Cotton Candy Pistachio Cream. Przyznam Wam się do jednego. Całkiem jestem ciekawa i uważam, że ona może lepiej smakować niż czekolada dubajska. Ale jestem ciekawa, jak będzie smakowała ta czekolada, bo teraz ona jest wiralem w internecie. Filmik będzie na Instagramie. Teraz sobie na deser wzięłam takie pianki o smaku truskawkowym.
Mmm, dobra. Spokojnie, spokojnie, jak coś nie jestem nago, nie zrobiłabym Wam tego, uwierzcie mi. Mam na sobie taki beżowy stanik, tutaj go trochę widać. No nie ma się czym chwalić. Słuchajcie, będziemy nakładali samoopalacz, bo jak dzisiaj mam taki wolny dzień, to akurat mogę sobie nałożyć samoopalacz. <clears throat> Wybaczcie. I będę nakładała samoopalacz marki Veoli Botanica, zaraz Wam o nich opowiem. Ja będę używała tego samoopalacza w piance. To jest seria Love at First Tan i macie tutaj dwa odcienie do wyboru. Jest Amber Crush, który daje karmelowy odcień, dobry do ciepłych skór, a ja użyję Coco Kiss, ten jest dobry dla chłodnych odcieni. I jeżeli chodzi o te samoopalacze, to tak jak mówiłam, są w piance. Po pierwszej godzinie macie taki delikatny efekt, a podobno im dłużej trzymamy, no to ten efekt będzie bardzo mocny. Ja planuję trzymać tak trzy godziny. I jest jeszcze jeden produkt do opalania, który dostałam, to jest Here Comes the Sun. To jest produkt, który nakładamy na przykład codziennie, co drugi dzień, żeby po prostu podbić opaleniznę, albo jak nie chcecie takiego mocnego efektu, tylko po prostu chcecie stopniowo budować właśnie opaleniznę. Daje karmelowy efekt, więc jak ja go użyłam, to wydaje mi się, że jest właśnie dla dziewczyn, które mają cieplejszy odcień skóry. Ja jestem znacznie bardziej zadowolona z tego, o, z tego Coco Kiss. Mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać, jak chłodny wyszedł ten odcień. Wcześniej miałam go tylko godzinę, teraz chcę mieć trzy i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Na początku zrobiłam peeling rękawicą peelingującą. To jest bardzo ważne, żeby zrobić na początku peeling. Po prostu jak nie speelingujecie tej skóry, to ten samoopalacz może tak nierówno siedzieć. Mogą się porobić plamy, a także może szybciej się wytrzeć. I jeszcze, co ważne, rękawice. Rękawice naprawdę super działają na to, żeby nie było plam. No i nakładamy. On ma taki bardzo ciemny odcień i jest taki zielonkawy, jak go nakładacie, ale to jest właśnie po to, żeby ta skóra nie była taka ciepła, nie była pomarańczowa. Re jakby jutra miało nie być, żeby nie było żadnych plam. Myślałam, że się umazałam. Ja jeszcze robię tak, że przed nałożeniem samoopalacza, tak godzinę przed, nakładam sobie balsam nawilżający, jakiś taki bardzo delikatny i wtedy już prawie w ogóle nie mam problemów z plamami. Okej, ja już jestem cała brązowo-zielona. Jeszcze idę umyć ręce, żeby nie mieć tego samoopalacza pod paznokciami, bo to jest najgorsze. Później paznokcie macie żółte. I co? Spotykamy się za trzy godziny, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt. Okej, cztery godziny minęły. Co ja gadam? trzy godziny minęły. Idę się kąpać. Zmyłam po trzech godzinach, mam taki lekki efekt, jakby mnie tak trochę zbrązowiło słońce, ale najbardziej jestem zadowolona z tego, że ta skóra nie jest ciepła, tylko że to jest taki naturalny efekt takiej lekkiej opalenizny, jakbyście wyszli na słońce, więc to mnie cieszy. No i co? Rozplątam te włosy, zobaczymy, co mi wyszło. I muszę pojechać na stację benzynową, na myjnię i na maluteńkie zakupy, naprawdę małe. Muszę kupić miskę i dwa koce. I to w sumie tyle. Może coś słodkiego jeszcze kupię. Nie no, ja kocham te wałki, po prostu tak gładkie i piękne wychodzą te loki. Jedyny minus jest taki, że one się pod koniec dnia zbierają w taki jeden lok. Nie wiem, co z tym zrobić. Spróbuję je rozczesać palcami, bo jak właśnie rozczesuję za pomocą grzebienia, to właśnie to się tak zbiera w taki jeden lok, więc może palcami to jakoś rozdzielić. Na razie to wygląda tak, takie komunijne te loczki. Dobra, spróbujmy palcami. Ryzyk fizyk. Nie, trochę się puszczę. Może opaskę założę, może to jakoś uratujemy. Dobra, myślę, że jakoś ogarnęłam te włosy, ale wzięłam sobie też gumkę, bo nie mam dzisiaj wobec nich jakichś wielkich oczekiwań. I jedziemy. W ogóle mega mi się podoba ta koszulka z Sinsaya, I'm Just a Girl. Ona chyba kosztowała osiemnaście złotych albo piętnaście złotych. Gotowa. Tak się cieszę, że przyjechałam już na myjnię, bo wstyd się przyznać, ale ja chyba swojego samochodu nie myłam no z pół roku. Brud na zewnątrz jest niesamowity, więc będę myła. Zresztą ja bardzo lubię myjnie bezdotykowe. Dla mnie jest to super uspokajające, tylko czemu mnie tutaj nie było aż pół roku, to ciężko mi powiedzieć. No brudas. Bardzo satysfakcjonująco wygląda, jak auto jest całe w tej pianie, bo wygląda, jakby było tak w bitej śmietanie, a w ogóle to już się ubrudziłam. Umyłam! Co prawda ono nadal jest dosyć brudne, bo żeby je tak dokładnie umyć, to musiałabym umyć ręcznie, ale tak wiecie, opłukałam z tego kurzu. Przynajmniej już nie będę się brzydziła, jak będę wsiadała do tego auta. No dobra, jest akceptowalnie. Jesteśmy w moim ulubionym sklepie do robienia takich małych zakupów, czyli w Action. Pokończyło mi się kilka rzeczy, więc muszę kupić. Później wam pokażę, co kupię, a także potrzebuję właśnie miski, a najlepiej dwóch, dwóch dużych misek. Okej, w Action nie znalazłam tych misek. Chodzi mi o takie składane miski. Widziałam je w social mediach i byłyby bardzo wygodne do trzymania na przykład w szafce. Więc kupiłabym sobie i kupiłabym też mamie. W Action ich nie było, ale przeszłam do Pepco. Może będą tu. Są! No właśnie o to mi chodziło. Zobaczcie, jak to mało zajmuje miejsca. A rozkłada się na taką. Ekstra. Właśnie taka. Biorę ze cztery. Dwie dla siebie, dwie dla mamy. Może ktoś chętny na hobby horsia? Boże, jak byłam dzieckiem, to tak marzyłam o takiej ciastolinie. Mi się wydawało, że dzieci, które mają właśnie taką ciastolinę w takich właśnie pudełeczkach dużych, te Play-Doh, że to są po prostu dzieci miliarderów. Z czego się Dusia najbardziej jara? Że udało jej się kupić miskę. No ale zobaczcie, jest tak. Bajer. Zaopatrzyłam się w te miski i jeszcze w Action kupiłam dwa takie zwykłe koce. To są po prostu jakieś zwykłe koce kupione na to, żeby kłaść na kanapę. No bo Gacuś i Gato tam po prostu włażą i no kanapa byłaby zaraz do mycia. A tak to nie muszę prać kanapy, tylko sobie po prostu wrzucam koce do pralki. No i to moje całe wielkie <laughs> zakupy. O, widzicie? Już te włosy zaczynają się zwijać w taki jeden nieestetyczny lok. Jest mały korek, bo pociąg. I jarają mnie pociągiem. W ogóle widać, jak ja pięknie to auto umyłam.
Nie no, cudownie. Boże, no cudownie je umyłam, naprawdę. Widzicie te plamy? A, no widzicie, okłamałam Was. Kupiłam jeszcze dwie rzeczy. Kupiłam taką salaterkę. Uważam, że jest bardzo ładna i bardzo gustowna. Właśnie kupiłam w Pepco. I do tego do szafy taki zapaszek. Był za cztery złote. Nie wiem, pumpkin latte nie jest jakimś moim ulubionym zapachem, ale ja też nie jestem wybredna. cztery złote. A na tym sobie postawię perfumy. Bardzo ładne. Idę jeszcze umówić psa do lekarza, bo Gacuś ostatnio, właśnie mówiłam Wam o tym, był na zabiegu na zęby, ale ostatnio też jak przeglądałam go po spacerze, czy nie ma na przykład jakiegoś kleszcza, to zobaczyłam, że ma krostkę, która dosyć się paskudzi. Ja się w to nie chcę bawić, takie krostki potrafią się rozrosnąć, więc wolę jednak pójść do weterynarza, niech on go profesjonalnie sprawdzi. Mam nadzieję, że jeszcze weterynarz jest otwarty, a jak nie, no to po prostu zadzwonię jutro. Otwarte jeszcze jest. Gacuś umówiony, już jutro jest wizyta, bo był wolny termin. Jestem przeszczęśliwa, bo mamy bardzo miłą panią weterynarz, więc Gacuś jest w dobrych rękach. Teraz idę do Żaby, bo są tam takie pyszne chipsy, które zaraz Wam pokażę. O te. To są chyba te chipsy robione przez raperkę Bambi. Jest smak keczupowy i pizza i są przepyszne. Tak więc kupiłam sobie jeszcze dwie paczki, ale polecam Wam, jeżeli lubicie właśnie takie słone przekąski, bo ja się zakochałam. Super, byłam jeszcze w sklepie, kupiłam bułki, warzywa na kolację i tak właśnie pomyślałam o tym, żeby Wam powiedzieć, bo często jak pokazuję jakieś jedzenie, to jakiś widz pisze mi komentarz: słuchaj, pracowałem w tej i tej fabryce, nie jedz tego, nie kupuj tego, bo ja wiem, jak to jest robione. I, I czasem rzeczywiście miałam na przykład jakieś dania gotowe, które lubiłam jeść i kupować. Natomiast później czytałam komentarze, błagam, nie kupuj tego, bo wiem, co oni tam robią w fabryce, widziałem to. I, i później mam takie lekkie obrzydzenie. Muszę, muszę po prostu o tym zapomnieć. Ale staram się nie zwracać na to uwagi i myśleć po prostu, jak się nie zatrułam, to będę jadła. <laughs> Ale proszę, nie piszcie, nie wkręcajcie mnie. Jeżeli macie jakieś prawdziwe informacje, że gdzieś naprawdę jest tak obrzydliwie, to możecie mi powiedzieć, ale nie wkręcajcie mnie, bo ja później nie mogę jeść nic.
Cześć Gacuś, uśmiechnij się. Zaprezentuj, jaki teraz masz piękny uśmiech. Gacuś ma zrobione ząbki, był na odkamienianiu. No powiem wam, że odmłodniał. No i przede wszystkim, o jak się cieszę! Przede wszystkim piękny zapach z mordki jest teraz. Już tak nie wali, jakby coś tam zdechło.
Idę sobie właśnie robić kolację, to pokażę Wam, jak ja uwielbiam jeść te kanapki z pasztetem, jakie jest moje ulubione połączenie. To jest dla mnie połączenie idealne. Świeża bułka, ten pasztet z grzybów, ogórki, kapusta kimchi, ketchup i to jest takie pyszne. Jak kupicie kiedyś ten pasztet, jak będziecie w drogerii D M, błagam, spróbujcie, zakochacie się.
A kto tu się do mnie przyszedł miziać i tak mruczeć?
Po kolacji zrobiłam sobie herbatę, bo tutaj moje wyznanie. Ja jestem bardzo poważnym herbatopijcą. Naprawdę.
Oj, suszarka hałasuje. Jestem na tyle poważną herbatopijcą, przepraszam za bałagan tam, bo to są naszykowane koce do prania i torebka. Więc jestem na tyle poważnym herbatopijcą, że jak ja do kogoś przychodzę, to i ten ktoś się pyta mnie, co ma mi zrobić do picia, to ja zawsze mówię czarna herbata albo czarna kawa. Ja potrafię wypić tak ze trzy czarne herbaty w ciągu pół godziny rozmowy. Ja tak lubię czarną herbatę i słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam pójść spać bez napicia się czarnej herbaty. Ja tak właściwie robię od dziecka, po prostu u mnie za dzieciaka zawsze tak było, że kładłam się do łóżka i piłam herbatę. I ostatnio właśnie chciałam sobie zrobić herbatę. Nie ma. Ja już bym wypiła jakąkolwiek, nawet nie czarną, zieloną, owocową, ziołową, jakąkolwiek. Nie było nic po prostu. Słuchajcie, byłam w takiej desperacji, że nalałam sobie trochę mirindy i wlałam do tego gorącą wodę, żeby mieć jakąś namiastkę herbaty. Smakowało to obrzydliwie, smakowało to po prostu jak taka witaminka, jak jakiś lek rozpuszczony z gorącą wodą, okropne. Ale ja nie wyobrażam sobie zasnąć bez napicia się czegoś ciepłego. Ja mam, ja bym miała wrażenie, że mi się w brzuchu ta kolacja nie ułoży. Więc jak też są tutaj osoby tak poważnie kochające czarną herbatę jak ja, no to piszcie. No i robimy test tego zapaszku z Pepco. Nie sądzę, żeby to był jakiś śmierdziuch, na pewno nie. A zawsze fajnie, jak coś w szafie pachnie. Na razie nic nie czuję. To trzeba jakoś odpakować pewnie. Ja dosłownie czytam instrukcję obsługi saszetki zapachowej. Czuję się tępa. Produkt należy stosować w zamkniętej saszetce. Nie do spożycia. Dobrze, że to zaznaczyli, bo mogłabym spożyć. Na razie nic nie czuję. Tak nic. Dobra, trudno, wieszą, ładnie wygląda. Zobaczcie, mówiłam Wam, że ten listek będzie ślicznie wyglądał. Już mam jeden. Znalazłam w takim sklepie z rękodziełem, a tutaj drugi. No to nie jest z Pepco, ale też ładne. A tu ja. Ale się cieszę, że te nogi są teraz takie opalone, że wiecie, nie są już takie blade, bo miałam strasznie blade nogi po zimie. A wiecie, nie są jakoś tak bardzo, bardzo opalone, tak właśnie idealnie, naturalnie wyglądają. Nie nakładałam na palce, bo nie chciałam mieć plam, więc widać, jaki jest mniej więcej odcień na palcach, a jaki tutaj już mam ciemny. Nie wiem, wydaje mi się, że samoopalacze tak też nabierają tego koloru i ciemnieją z czasem. Powiedzcie mi, czy taki jest, czy tylko mi się tak wydaje, bo wydaje mi się, że ta skóra jest ciemniejsza. Powiem Wam, że całkiem podoba mi się ta fryzura, która powstała po tym, jak po prostu spięłam swoje włosy. Uważam, że to całkiem spoko wygląda, ale musiałabym ją jakoś lepiej ogarnąć. Natomiast dałam teraz Gato jeść, ponieważ Gacuś jest na spacerze i Gacuś średnio znosi to, jak Gato je. On zniesie wszystko. Gato może się z nim bawić, ciągnąć go za ogon, może go drapać, może go lizać. On ma to wszystko gdzieś, ale jak Gato je, Jezu, on po prostu, on nie może tej zniewagi znieść. On piszczy dosłownie. Więc dajemy jedzenie Gato wtedy, kiedy Gacuś załóżmy śpi, nie patrzy albo Ktoś wychodzi z Gacusiem na spacer, bo dla niego kwestia jedzenia jest najważniejsza, naprawdę. Gacuś jest szczęśliwy w trzech przypadkach, jak śpi, jak spaceruje, a najbardziej jak je. Więc kot teraz ma spokój i może sobie jeść bez pisków i szczekania Gacusia.
Naszykowałam też już Gacusiowi leki, które jeszcze przyjmuję po operacji i mogę spokojnie iść spać. W ogóle na początku się kąpać, potem iść spać. W ogóle z Gacusiem to jest fajne, że on bez problemu przyjmuje leki. Wystarczy je po prostu włożyć do miski i on je zje. Dla niego jedzenie jest najważniejsze. Nieważne, czy to lek, czy jedzenie, nie jest to istotne. Dla niego im więcej w misce, tym lepiej.
Wsadzam te koce do prania. One mają taką fajną strukturę misia, więc jutro zwierzaki będą miały bardzo przyjemne koce, na których będą spały. Ich to raczej nie interesuje. Dla nich wszystko bez różnicy, jak te koce wyglądają, ale mi się podoba.
Ja już się położyłam, nakładam jeszcze grubą warstwę maści na skórę, dlatego że wczoraj nakładałam retinol i trochę mam przesuszoną skórę. Żeby udowodnić Wam, jak bardzo dużą herbatopijcą jestem, to kolejna świeża herbatka jest już naszykowana. O, jak przyjemnie sobie nałożyć taką maść na skórę. Mam nową książkę i jak uda mi się ją przeczytać w maju, to okaże się, że przeczytałam, poczekajcie, dziewięć książek w tym roku. Jeszcze momencik liczę. Tak, dziewięć. To by było całkiem dużo. Wiecie, to nie jest konkurs żaden, ani wyścig. Czytanie to nie jest wyścig, ale jednak trochę się ze sobą ścigam. W tamtym roku przeczytałam bardzo mało, więc cieszę się, że teraz w ogóle cokolwiek czytam i teraz sięgnęłam po kryminał. I jeszcze wąchałam tą saszetkę, nic nie pachnie. Myślałam, że może z czasem nabierze tego aromatu. No nie. To było najgorzej wydane cztery złote w moim życiu. Okej, i ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Pa, pa i do zobaczenia już niedługo.